Jeśli chcecie wbić na mojego Facebooka, Skype'a lub Snapchata, link macie w opisie. Cześć, to ja Wiktor Wyborny, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Pack and Play. Dzisiaj jestem z Jakubem Kawką.
Hej! Siemane maneczko, jakby co?
Otwieramy ratę Gold Pack. Otwieramy po trzy paczki, no z zasady już znacie.
No i Thomas Miller.
I proszę Państwa! Halilowicz! Jak mówiłem, przetransferowany.
Aha, dzięki za... Naprawdę mówię.
No to Müller.
Dobra, skasuj to, bo...
Teraz ty. Poczekaj, 94, tak.
Tu to. To. Dobra. O.
Arkadiusz Zlatan! Szkoda, że nie przetransferowany.
I przegrywam 1-0.
Hamsik. Najwyższy overall.
91 Ibra.
Zlatan! 1-0. Müller mnie uratował. A teraz na razie...
Keylor Navas.
Keylor! Keylor! Ale zarąbista paczka. Szacun. Veltmana w grę. Wow, najwyższy overall?
86.
Nie wiem, jak się wypowiada to imię.
O, to sobie język można połamać.
Dobra, dawaj, teraz ty.
Halo? Paczka, otworzysz się kiedyś?
Nie, chyba...
Ronaldo Hero!
Uhoho! Już jest po mnie.
I wygrywam!
Wow, ale karta!
<laughs>
Najlepsza karta ever.
Team of the Season w FIFA. Znaczy w tym. Ten. W FIFA on był niedawno.
A to jest najlepsza karta 95. Ronaldo!
Najlepsza w tym openingu, nie?
1-1! Na Stade de France! Emocje po prostu. Ej, po prostu Stade de France, nie?
Ricardo Kaka, David De Gea.
Pepe! Mistrz Euro!
Najsłabszy piłkarz.
No, Godin 89, ale Suarez 96!
De Gea.
Ale jest DH 94, otwieraj. Zobaczymy, czy mnie pobijesz.
Muszę mieć 96. 7. Zlatan.
Kokę bohaterem! <laughs> Nie no, jest Guardado 88, więc ja wygrywam 2-1, dziękuję. Oczywiście wbijajcie na kanał Jakub Kawka. Tam będzie dzisiaj rewanż.
Bo niestety mieliśmy u mnie nagrywać, jak to było w zapowiedzi, ale jest u Wiktora. Wbijajcie na mój kanał na rewanż. Dobrze się grało, nie?
No, 2 do 1, emocje były.
No, niestety.
No niestety.
Zrewanżuję się!
No i takie był to Pack and Play.
I Wiktor będzie to nagrywał.
Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli się podobało. Ja patrzę, więc zostaw tego kciuka. Nie, kliknij przycisk subskrybuj. Dzięki tobie mój kanał może być lepszy. Cześć! Dzięki!